Gdybym zapytał cię, jaka jest najważniejsza data w historii Rzymu, zapewne przyszłoby ci do głowy wiele dat. Prawdopodobnie pamiętasz 27 roku przed naszą erą, kiedy upadła Republika Rzymska, a jej miejsce zajęło Imperium Rzymskie. Albo mogłoby ci się przypomnieć 395 rok naszej ery Data, kiedy Imperium Rzymskie podzieliło się na dwie części, wschodnią i zachodnią. Albo mogłoby ci się przypomnieć 476 roku naszej ery, tradycyjna data upadku zachodniego Cesarstwa Rzymskiego, która jest powszechnie nauczana w szkołach, ale która w rzeczywistości nie miała dużego znaczenia. Albo mogłoby ci się przypomnieć 541 rok, fatalny rok, w którym dżuma Justyniana znacznie osłabiła Cesarstwo Rzymskie i oczywiście wiele innych ważnych lat. Ale rokiem, o którym większość z was prawdopodobnie nie pomyślałaby jako o szczególnie ważnym, byłby 751 roku naszej ery. Aby zrozumieć, dlaczego 751 roku naszej ery był tak ważny i dlaczego jest pomijany przez większość historyków, musimy zrozumieć, co stało się po tak zwanej upadku Cesarstwa Rzymskiego. W większości szkół, jeśli nie we wszystkich, nadal błędnie naucza się, że Cesarstwo Rzymskie upadło w 476 roku naszej ery. To jest błędne na tak wielu płaszczyznach, że nie wiem, od czego zacząć. Po pierwsze, Wschodnie Cesarstwo Rzymskie przetrwało nienaruszone i będzie kontynuowane przez kolejne 1000 lat. Stwierdzenie, że Cesarstwo Rzymskie upadło w 476 roku jest całkowicie absurdalne. Być może bardziej prawdziwe byłoby stwierdzenie, że Zachodnie Cesarstwo Rzymskie upadło w 476 roku, ale z powodów, które wyjaśniłem w tym filmie tutaj, to pojęcie również nie ma dużo sensu, ponieważ Zachodnie Cesarstwo Rzymskie faktycznie kontynuowało nominalne rządy przez Konstantynopol w następnych dekadach. Germańscy królowie Włoch byli po 476 roku nominalnie poddani cesarza rzymskiego rezydującego w Konstantynopolu, a nawet wydawali monety w jego imieniu i nie mogli odbiegać od rzymskich zwyczajów. W rzeczywistości, gdybyś miał maszynę czasu i podróżował do Włoch po tak zwanej upadku Cesarstwa Rzymskiego, nie zauważyłbyś żadnej różnicy. Nie, wręcz przeciwnie. Wiele miast tradycyjnego serca Cesarstwa Rzymskiego, Włochy, wyglądały o wiele lepiej w 520 roku naszej ery niż wyglądały w latach 450. po wielu plądrowaniach i zniszczeniach przez różne najeżdżające plemiona. Aby jeszcze bardziej zniszczyć narrację o upadku Rzymu w 476 roku Wschodnie Cesarstwo Rzymskie faktycznie odbiło wiele części dawnego Zachodniego Cesarstwa Rzymskiego w okresie od 533 do około 560 roku naszej ery.
Faktem, który wielu historyków wydaje się pomijać lub zapominać, jest to, że miasto Rzym było, mimo wielu katastrof, znacznie zredukowane ponownie częścią Cesarstwa Rzymskiego od tego czasu, więc od około 560 roku naszej ery większość historyków powie ci, że w tym czasie Wschodnie Cesarstwo Rzymskie było już Cesarstwem Bizantyjskim, a więc Włochy w drugiej połowie VI wieku nie były już w rzeczywistości częścią Cesarstwa Rzymskiego, ale były teraz okupowane przez Bizantyjczyków, przez Greków. To jest moim zdaniem błędne. Po pierwsze, w tamtych czasach wielu cesarzy rzymskich rezydujących w Konstantynopolu nadal posługiwało się językiem łacińskim jako ojczystym. Justinian na przykład posługiwał się łaciną jako językiem ojczystym, podobnie jak jego słynny generał Flavius Belisarius i wielu innych wysoko postawionych urzędników rzymskiego imperium w tamtych czasach. Cesarz rzymski rezydował w Konstantynopolu, dokładnie tak samo jak na przykład cesarz Teodozjusz rezydował tam pod koniec 300 lat, czy cesarz Konstancjusz II rezydował tam w połowie 300 lat. Ale ponieważ historycy trzymają się tej narracji o upadku Rzymu w 476 roku naszej ery, oczywiście nie może być tak, że rzymskie imperium z 560 roku naszej ery nadal było rzymskim imperium. Ale to właśnie było w tym przypadku. W tamtych czasach nadal nazywałbym rzymskie imperium rzymskim imperium, a Włochy były znowu częścią tego samego rzymskiego imperium. Prawdziwym powodem, dla którego Włochy nigdy nie zdołały ponownie zdobyć znaczącej pozycji, były dziesięciolecia wojen i zarazy, które całkowicie zniszczyły stare, wspaniałe rzymskie miasta Włoch. Jednakże Włochy pozostały częścią rzymskiego imperium przez wiele kolejnych lat po tym, jak zostały ponownie zdobyte przez Wschód w połowie V wieku. W roku 584 roku naszej ery cesarz Maurycy zdecydował się na utworzenie eksarchatu włoskiego, a w 591 roku eksarchatu afrykańskiego. Eksarcha można było dla wszystkich celów i zamiarów uważać za namiestnika cesarza w Konstantynopolu. Jeden rezydowałby w Rawennie, imponującym mieście portowym, które przez kilka dekad w V wieku było stolicą zachodniego cesarstwa rzymskiego, a drugi rezydowałby w Kartaginie, w starym imponującym mieście, które nawet tak późno jak w 600 roku naszej ery nadal liczyło setki tysięcy mieszkańców. Przy okazji imię pierwszego eksarchy Rawenny to Decjusz. Nie brzmi to dla mnie teraz bardzo grecko, prawda? To samo imię cesarza, który panował ponad 330 lat wcześniej. Nie ma żadnej pomyłki, to byli wciąż bardzo Rzymianie, mówiący po łacinie, którzy bardzo często byli egzarchami w Rawennie, szczególnie w pierwszych latach.
W 568 roku germańskie plemię zwane Longobardami najechało Włochy, a ponieważ Imperium Rzymskie zostało osłabione przez zarazę, udało im się podbić części Włoch od Rzymian. Mimo to większość Włoch nadal pozostawała mocno w rękach Imperium Rzymskiego, tak, Imperium Rzymskiego, nie Bizancjum, nie wschodnie Imperium Rzymskie, nie Grecy, ale Imperium Rzymskie. Włochy pozostały więc częścią Imperium Rzymskiego w drugiej połowie VI wieku, ale miało to trwać jeszcze przez wiele kolejnych lat. Egzarchowie kontynuowali rządy z Rawenny, często nawet wybierając papieży w Rzymie i ingerując w sprawy religijne. W tamtych czasach był silny wymiana między papieżami w Rzymie a egzarchą, a nawet z cesarzem w Konstantynopolu. Była duża aktywność wymiany między Rzymem a Rawenną wzdłuż Via Flaminia w tamtych dniach, dlatego ten korytarz pozostał mocno w rękach Rzymian, a Longobardowie nie byli w stanie podbić tego obszaru przez 2 wieki. W tamtych czasach Rawenna miała wielkie znaczenie i była wspaniałym i prosperującym miastem, kontynuującym korzystanie z portów Classis, aby wysyłać i odbierać towary z całego Śródziemnomorza, ale także do i z samego Konstantynopola. W Rzymie istniał nawet rządzący dystrykt egzarchy i duża aktywność budowlana niektórych naprawdę imponujących kościołów. Gdybyś spacerował po Rawennie w 600 roku naszej ery, pomyślałbyś, że starożytność nigdy się nie skończyła. Były tam wielkie posągi, kolumnowe ulice, cesarski pałac, stare łuki triumfalne, rzymskie łaźnie, a stary akwedukt nadal działał. Po wielokrotnych naprawach w poprzednich wiekach budynki były dobrze utrzymane i Rawenna w tamtych czasach mogła konkurować pod względem znaczenia z wieloma innymi wielkimi miastami rzymskiego imperium, chociaż nigdy nie osiągnęłaby rozmiarów Konstantynopola czy Kartaginy. Mimo to posiadała wielką moc polityczną z egzarchą w 600. Byli nawet wielu uzurpatorów we Włoszech, o których mówiłem w tym filmie i które, co zabawne, mogłeś by interpretować jako ostatnich zachodniorzymskich cesarzy, ponieważ byli to uzurpatorzy zachodniorzymscy, nie różniący się wiele od samego Romulusa Augusta, ponieważ oni również próbowali rządzić Włochami jako cesarze rzymscy przeciwko cesarzowi w Konstantynopolu, co jest dość podobne do stanu rzeczy przed podziałem imperium w 395 roku naszej ery.
Niestety, Imperium Rzymskie nadal traciło terytorium na wschodzie i w połowie 600 straciło Egipt i Lewant na rzecz posuwającego się kalifatu muzułmańskiego. W 698 roku egzarchat Afryki upadł pod naporem muzułmańskiej fali. Mimo to egzarchat Rawenny nadal się bronił. Minęło kilka kolejnych dekad, a w tym czasie wschodnie Cesarstwo Rzymskie rzeczywiście przekształciło się kulturowo i stało się teraz mocno greckojęzycznym imperium, ale oczywiście nadal uważali siebie za Rzymian i swoje posiadłości ziemskie we Włoszech za część Imperium Rzymskiego. Niestety, Longobardowie pod wodzą swojego króla Aistulfa zaczęli posuwać się naprzód, a wschodni Rzymianie byli w tym czasie całkowicie zajęci walką z muzułmańskim kalifatem, także Rawenna w końcu przeszła w ręce Longobardów w roku 751. Ostatni egzarcha, Eutychiusz, został zabity, gdy miasto upadło. Twierdziłbym, że to właśnie ta data, 751, miała wielkie znaczenie. To była ta data, po której rzymskie imperium na północy i w środkowej Italii doznało ostatecznego końca. Przez dwa wieki, od połowy V wieku do połowy 700, Konstantynopol panował nad dużymi częściami Włoch, półwyspu, w tym północnej Italii i samego Rzymu. Papieże byli bardzo pod wpływem cesarzy z Konstantynopola aż do tej konkretnej daty. Dopiero po 751 roku papieże w Rzymie wezwali o pomoc Franków, aby chronić Rzym i Włochy przed postępującymi Longobardami. Ponieważ Konstantynopol i Egzarch nie zdołali obronić Włoch przed Longobardami i z powodu spraw religijnych, dopiero po 751 roku Rzym ostatecznie odcinał się od Konstantynopola. Frankowie później pokonali Longobardów, a Rzym znalazł się pod ochroną Franków. Karol Wielki został koronowany na cesarza w Rzymie w 800 roku. Dopiero wtedy narodził się pomysł Świętego Cesarstwa Rzymskiego, nowego rodzaju zachodniego cesarstwa germańskiego, a wschodnie Cesarstwo Rzymskie zaczęło być postrzegane jedynie jako Grecy, aby podważyć ich roszczenia do Włoch. W kolejnych wiekach to kulturowe wyobcowanie stawało się coraz bardziej zakorzenione, a więc, zwłaszcza pod wpływem germańskich świętych cesarzy rzymskich Zachodu, wschodnie Cesarstwo Rzymskie zostało potępione jako cesarstwo greckie. Mogło bowiem być tylko jedno cesarstwo rzymskie, a Zachód uważał Święte Cesarstwo Rzymskie za następcę Cesarstwa Rzymskiego.
Pierwszy to był upadek Rawenny w 751 roku, gdzie Stare Cesarstwo Rzymskie naprawdę skończyło się, kiedy dominacja Konstantynopola nad Rawenną i Rzymem dobiegła ostatecznego końca. Tak, Konstantynopol utrzymywał posiadłości w południowych Włoszech przez ponad 3 kolejne wieki, co jest niewiarygodne. Ale do tego czasu kulturowy wpływ Franków mocno ugruntował wschodnich Rzymian jako Greków. Więc powiedziałbym, że data 751 ma niesamowite znaczenie, ponieważ dopiero po tej dacie Rzym zaczął dystansować się od rzymskich cesarzy w Konstantynopolu i teraz nazywał germańskich cesarzy rzymskimi cesarzami. Ta kulturowa zmiana była tak głęboka, że narracja o Grekach na wschodzie utrzymuje się do dnia dzisiejszego. Dlatego historycy nazywają Wschodnie Cesarstwo Rzymskie Cesarstwem Bizantyjskim. Termin ten został wymyślony przez zachodnio-niemieckich historyków w celu delegalizacji wschodnich Rzymian jako jedynie Greków, a w rzeczywistości Święte Cesarstwo Rzymskie miało prawo do bycia nazywanym następcą Rzymu. Pierwszy ta narracja okazała się na tyle silna, że jest nadal nauczana w szkołach do dnia dzisiejszego. Pierwszy upadek Rawenny w 751 roku umożliwił to. Gdyby to się nie wydarzyło, świat wyglądałby dzisiaj bardzo inaczej, moim zdaniem, i myślę, że w tamtym czasie termin Bizantyjskie Imperium nigdy by nie został wymyślony, a Wschodnie Cesarstwo Rzymskie w tej alternatywnej linii czasu nigdy nie zostałoby nazwane Bizantyjskim Imperium przez współczesnych historyków. Jeśli podoba Ci się ten film, rozważ wsparcie tego kanału poprzez Patreon lub członkostwo na YouTube, ponieważ to dzięki Twojemu wsparciu ten kanał jest możliwy. Miałbyś moją najwyższą wdzięczność. Pierwszy oczywiście. Chciałbym podziękować wszystkim, którzy wspierają Maiorianusa. Jesteście wspaniali. Dziękuję bardzo. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o fascynującym mieście Rawenna, możesz obejrzeć ten filmik w prawym górnym rogu. Ale jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o mieście Rzym po roku 560 n.e.k., możesz obejrzeć inny filmik w prawym dolnym rogu. Dziękuję ponownie wszystkim miłośnikom historii Rzymu. Gratias Tibiago i Bene Valete.